Pamiątkowo dziękuję. Ready, set, go!
Ale oszukał. Oszukał. Starter oszukał.
Przypominam tutaj zawodnikom, że przy zmianie startujemy dopiero po wywołaniu danego numeru i nie przekraczamy linii czerwonych boi, gdyż będzie to dyskwalifikacją dla drużyny.
Wystartowali, przypomnę, rywalizacja w wyścigu memoriałowym cztery razy dwieście metrów z udziałem dziesięciu sztafet w ramach dwudziestych pierwszych regat memoriałowych imienia Tadeusza Pasika.
dziesięć! trzy, dwa, cztery, jeden, dziewięć, sześć, osiem, jeden, pięć.
O ja!
W etapach już się tutaj ta sztafeta wymieszała, proszę Państwa, o gorący doping to ostatni wyścig tegorocznych memoriałowych regat imienia Tadeusza Pasika.
Ale nie ma naszego.
Kurde. Czwarci.